Martyna, my się dzisiaj znajdujemy na premierze filmu Pokolenie IK. Film, można powiedzieć, że troszeczkę podszyty takim seksualną, tak, seksizmem, seksualnością, podbojami,
Znaczy nie wiemy jeszcze, czy film, wiemy, że książka na pewno była.
podbojami miłosnymi przez mężczyzn, wymienianiu kobiet przede wszystkim przez mężczyzn. Co ty o tym sądzisz? O takiej tematyce?
Znaczy no, sądzę, że przedmiotowe traktowanie kobiet jest zawsze złe, tak? I cieszę się też, że tak wiele się zmieniło od czasów, kiedy ta książka też została wydana, bo ja pamiętam ten moment, kiedy ta książka się pojawiła i był wielki szał. A ja też pod wpływem jakby nacisku gdzieś tam moich znajomych się z nią zapoznałam, no ale nie byłam w stanie przez nią przebrnąć. Ale też wiem, że dzisiaj jakby wiedziałabym o wiele bardziej, jak nazwać właśnie pewne rzeczy, tak? Właśnie jak nazwać przemoc w związku, jak nazwać świadomą zgodę, wyznaczanie granic, czym jest przedmiotowe traktowanie kobiety, jakie teksty nie są w porządku, a więc dużo się zmienia w świadomości i mam nadzieję i wydaje mi się, że w tym filmie też będzie odzwierciedlona ta zmiana właśnie pokoleniowa, która zaszła.
Mówimy tutaj właśnie o tej zmianie pokoleniowej, którą widać, prawda? Ty również jesteś taką osobą, która do tego namawia, aby przede wszystkim traktować kobiety z szacunkiem i kulturą. Czy myślisz, czy ty miałaś kiedykolwiek w życiu do czynienia z takimi mężczyznami, którzy jednak przekroczyli granice, traktowali ciebie przedmiotowo?
Oczywiście, że tak. Myślę, że większość z nas miała do czynienia na przykład z molestowaniem słownym na ulicach, tak zwanym catcallingiem, czyli kiedy idziemy sobie spokojnie ulicą, chodnikiem i na nas się trąbi, tak, krzyczy się, że fajne X, Y, Z. Szczególnie gdzieś tam jest na to sezon, jak się zaczyna wiosna, lato i zaczynamy też odsłaniać swoje ciało w naturalny sposób pod wpływem wzrostu temperatur. Więc tak, jak najbardziej. No i nie jest to przyjemne uczucie, bo jednak czuć wtedy taki duży wstyd i zastanawiamy się często, czy to z nami jest coś nie tak, czy to my źle zrobiłyśmy, nakładając krótszą spódniczkę, sukienkę na ramionczkach, a to nigdy nie jest o nas, to jest zawsze o tej osobie, która przekracza granicę i warto, żeby też mówić o tym głośno.
Tak, i mam tutaj takie wrażenie, że czasami to też prowadzi do kompleksów u was kobiet odnośnie wyglądu, odnośnie tej samoakceptacji. Czy myślisz, że wam jako kobietom utrudnia to funkcjonowanie właśnie w takim życiu realnym?
Myślę, że zdecydowanie tak, bo jednak wstyd to jest taka emocja, która bardzo mocno ogranicza.
To jest taka emocja, której nie lubimy też czuć, tak? Więc automatycznie, jeżeli zostałyśmy na przykład na ulicy nazwane per na przykład słowo na D, czy po prostu ktoś na nas, nie wiem, zatrąbił, czy zaczął mlaskać na nasz widok, no to automatycznie zaczynamy czuć wstyd, czasami też na przykład gniew, tak? Jeżeli jesteśmy świadomi, że to nie jest nasza wina i mam nadzieję, że coraz więcej dziewczyn i kobiet się tak czuje, ale jednak kiedy czujemy ten wstyd, no to zaczynamy robić wszystko po to, żeby już więcej go nie czuć. Czyli zaczynamy się zasłaniać, czyli zaczynamy troszeczkę żyć w oderwaniu też od naszego ciała, bo zaczynamy się też bać tego, że to ciało właśnie stanie się tym przedmiotem, tak? Jakby mówimy o przedmiotowym traktowaniu. Także mam nadzieję, że ta świadomość jest coraz większa. Mam nadzieję, że zobaczymy to też dzisiaj w filmie, że jednak mamy tą świadomość i edukatorki, edukatorzy robią wspaniałą robotę i różne fundacje, organizacje, a pozarządowe, także trzymam mocno za to kciuki, żeby tak było.